Dzisiaj będę pracował na swoje marzenia. W końcu dom. Cholera, uwielbiam ten serial. Jaka piękna cebula, ja pitole cebularz. Widzę, że masz meble z Ikei, pozwól, że zacytuję ci fragment z Biblii. Jeśli nie pojedziesz na wakacje, pozwolę ci pogłaskać mój brzuszek. Kiedy nawalony próbujesz wejść do domu tak, aby nie obudzić rodziców. Lato. Wyglądam spoko? Twoje oczy nie są czasami z drugiej strony? Ta, dlatego pytam. Musimy wyciągać po kawałku, dopóki się nie rozleci, brzmi super. Praca, ja, życie. Czas naładować baterię. Nie mogę dziś przyjść do pracy, kot na mnie leży. Kto wygra? Życie towarzyskie, pełne przyjaciół, jakaś dziwna skrzynka. Co ciekawego robisz w życiu? Cierpię. To uczucie, gdy pająk remontuje ci kamienicę szybciej niż urzędnicy. Zaraz mu karę dowalą za samowolkę budowlaną. Za każdym razem, gdy usłyszysz swój głos na nagraniu. Introwertyk kiedy zamówił makaron, ale kelner pomylił jego zamówienie. Kiedy w korpo zarządzą luźny piątek. Coach motywacyjny, masz w sobie tygrysa, który pozwoli ci osiągnąć wszystko, czego tylko zapragniesz, tygrys we mnie. Rekruter, czy masz jakieś wyjątkowe umiejętności? Ja? YouTube, reklama, reklama, druga reklama. Kiedy puszczasz muzykę w aucie i ktoś z tyłu powie, przełącz to gówno. Lato, każda drogeria, największym problemem ludzkości są brzydkie pięty. Im dłużej się na to patrzysz, tym większej cukrzycy dostaniesz. Kiedy idziesz na zakupy do Biedronki i wydasz więcej niż 10 złotych. Pomnik postawiony w szkole, aby upamiętnić wiewiórkę, która przegryzła kabel, przez co odwołano zajęcia na 2 dni. Inwestycje sfinansowały klasy, które dopiero rozpoczęły naukę. Ja odpowiadam z sensem na zadane pytanie, pozostali na elektrodzie. Ludzie, którzy przyszli na plażę, narzekający na ludzi, którzy przyszli na plażę. Ja, mamo, możemy kupić. Mama nie, mamy w domu, w domu. Kiedy masz ochotę na jajecznicę, ale w domu nie ma chleba. Co z nim? Jechał PKS-em od strony słońca, Grażynie wiało i zamykała okno. Jak śpię, wiedząc, że zawiodłem wszystkich, którzy we mnie wierzyli. Kiedy zazwyczaj chodzisz spać o 21, ale znajomi wyciągną cię na miasto. Kiedy budzisz się rano, siadasz na łóżku i zastanawiasz się, czy w ogóle warto.
Mama, powinieneś bawić się na podwórku. Nie jest aż tak gorąco, podwórko. Kiedy wyszłaś od fryzjerki i zastanawiasz się, jaki sens ma twoje życie. Nieznany numer tęsknię za tobą, ja. Ona, obstawiam, że myśli o innych kobietach, on, jeżeli ropa jest zrobiona ze skamielin dinozaurów, plastik jest z ropy, to znaczy, że plastikowe dinozaury są zrobione z prawdziwych. Gdy wrócisz z nad morza opalony i wszystkie sąsiady się na ciebie patrzą. Kiedy leżę pod kocem, mimo że poci mi się dupa, ale nie zdejmę go, żeby demony mnie nie zabrały. Życie jest jak pieczenie pianki, musisz ją poruszać, żeby upiekła się równomiernie, to wymaga czasu i cierpliwości, cholera. Widzę tu niedobór kiełbasy z grilla. Chciałem zgłosić przestępstwo, zrobił ruch, jakby rzucał piłeczkę, a dalej ją trzymał w ręce. To jest po prostu linia. Ile to zajęło artyście? 10 sekund. Grażynki, którym wieje, ja przy oknie, umierający od gorąca. Kiedy fajna laska doda nowe zdjęcie, ja. Dziewczyna, wpadaj, ja nie mogę, jestem na koncercie Jay-Z i Beyoncé, dziewczyna, w domu nikogo nie ma, ja. Kiedy wracasz zmarnowany do domu o 6 rano i spotykasz biegających ludzi, patrzcie na tych dupków. Kiedy w sklepie znajdziesz mleko, który ma datę ważności o jeden dzień dłuższą niż cała reszta. Ja sekundę po skończonym egzaminie. Kiedy słuchasz muzyki i tekst dotyka cię tak mocno, że nie wiesz, czy to ty słuchasz piosenki, czy ona słucha ciebie. Ja nie mogę doczekać się urlopu, ja na urlopie. Ten sam produkt co roku, gracze FIFA. Eko, Ola, Du, Du hast, du hast miś. Kiedy znak drogowy rujnuje twoje plany. Kiedy za szybko wstałeś z łóżka i zrobiło ci się ciemno przed oczami i masz dopiero 25 lat. Jak powinienem siedzieć, jak właśnie siedzę. A dałaby pani radę całe życie tak z jednym mężczyzną? Jasne, żebym dała, tylko chłopa szkoda. Czy wiesz, że możesz podróżować bez mówienia o tym na fejsie? Witaj, człowieku, w imieniu wszystkich komarów chciałbym zawrzeć rozejm i zaprowadzić pokój pomiędzy nami. Kiedy nikt nie odpisuje, więc zaczynasz wpadać w paranoję, że wszyscy potajemnie cię nienawidzą. Kiedy w końcu przekonałaś siebie, żeby gdzieś wyjść, ale potem uzmysławiasz sobie, że to była pomyłka i raczej powinnaś zostać w domu.
Co się naprawdę stało, jak o tym opowiadałem? Kiedy muszę słuchać kogoś, kogo nie cierpię. Ja loguję się na Gmaila z nowego urządzenia, Google. Moje AirPods. Jakość dźwięku doprowadza do łez. Memy, ja, moja rodzina, koledzy, normalne życie, miłość. Kiedy siedzisz w barze i nagle najdą cię wspomnienia. A tak. Pierwsza zasada imprezy na działce, nie jest to twoja działka. Kiedy przymierzam strój kąpielowy na lato i zastanawiasz się, czy gdybyś nie zjadła wczoraj tej całej pizzy, wyglądałabyś w nim szczuplej. Klima włączona, Aneta. Terapeuta, nie możesz całe życie zamykać się na ludzi, ja. Kiedy twoje selfie wyjdzie lepiej niż się spodziewałeś i publikujesz je wszędzie, gdzie się tylko da. Powrót do pracy z mocnym postanowieniem bycia lepszym dla wszystkich dookoła, po upływie godziny w pracy. Kiedy śpisz u ziomka i budzisz się pierwszy, a on dopiero 2 godziny później, hej ty, wreszcie wstałeś. Mama, nie mam ulubionego dziecka, wszystkie kocham tak samo. Ja wychodzę do pracy, mój kot, który nie zna nic poza mieszkaniem, zastanawiający się, dlaczego 8 godzin stoję za drzwiami. Ta cisza i spokój na urlopie, a wystarczyło zabrać kota zamiast żony. Do wszystkich, którzy myślą, że jestem idiotą i zamontowałem drzwi do góry nogami. Zrobiłem to dla mojego psa, żeby mógł oglądać, co się dzieje na dworze. Nawiedził cię smutny pieseł. Smutno mu, bo się obwiniasz, a on chce, byś wiedział, wiedziała, że jesteś wyjątkowy, wyjątkowa i kochany, kochana. Chcę kupić od ciebie hektar twojej ziemi, to będzie 200 tysiaczy, nasikałem tu, teraz to mój teren, okej. Będzie ci dawał mnóstwo smakołyków podczas tresury, więc udawaj głupka tak długo, jak to możliwe. Jestem nauczycielem i dziś nadszedł dzień, w którym musiałem powiedzieć uczennicy, że mój pies zjadł jej pracę domową. Wagon zmiałem. Kiedy poprosiłeś kogoś, żeby był szczery i on był szczery. Twoja karta została zakodowana, aby rozwiązać problem, włóż rybę do rybopodajnika. Kiedy ściągasz, ale zachowujesz się tak, jakbyś intensywnie myślał nad pytaniem. Kiedy nieświadomie złapałeś odklejkę. Koty zawsze wyglądają cudownie, ponieważ nie chleją, nie palą, dużo śpią, dużo żrą, nie chodzą do pracy. Rodzina, o, popatrzcie, kto to tak wcześnie wstał, ty, który jeszcze nie położyłeś się spać.
Dobre chłopaki patrzą na świat zza krat. Samuraj nie ma celu, tylko drogę na kastrację. W końcu odłożyłeś telefon i próbujesz zasnąć, słyszysz ptaki. Kiedy twoja przyjaciółka jest na ciebie zła, haha, i tak mnie kochasz. Ojciec, możesz przestać drzeć mordę? To tylko gra, też ojciec podczas meczu piłki nożnej. Nareszcie dzień wolny, ja w dzień wolny. Kiedy rano na czczo wypiłeś szklankę wody z cytryną, a i tak nie schudłeś, tyle wysiłku na marne. Ta bluzka jest zbyt wyzywająca. Mój chłopak to idiota. Kiedy jest lato, ale przesadziłeś z klimatyzacją. Sorry, że odpisuję dopiero teraz, przez cały dzień miałam urwanie głowy. Ach, te cudowne memy.